Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ja mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź!
Uwaga, następny!
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezu!
O, jest.
A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
To będzie miał dobre.
Ale źle stanął i go tłuką. No tłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan cytuje.
Teraz to ja bym proponował wam zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, lepiej.
No tylko.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem? Gdzie miałem się schować?
Nie widzi pan, co się dzieje.
No, no ale stał pan,
Gdzie stałem? Popatrz.
Ten nie wyjdzie teraz.
widział, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer. To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię, żeby do akcji w razie, to tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją.
Tu do słupka może. I tak nawet jak ta wystarczył, by, by, by,
Ten nie wyjdzie.
Ja tak myślałam.
Tak, to tylko kurwa. Kręć te filmy i się do kroniki wysyłaj, kurwa, bez kitu.
A ja.